W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Witaj, Najczystsza Maryjo. Jezus, wychodząc z Kafarnaum, ujrzał człowieka imieniem Mateusz, siedzącego na komorze celnej, i rzekł do niego: pójdź za mną. On wstał i poszedł za nim. Gdy Jezus siedział w domu za stołem, przyszło wielu celników i grzeszników i zasiadło wraz z Jezusem i jego uczniami. Widząc to, faryzeusze mówili do jego uczniów: dlaczego wasz nauczyciel jada wspólnie z celnikami i grzesznikami? On, usłyszawszy to, rzekł: nie potrzebują lekarza zdrowi, lecz ci, którzy się źle mają. Idźcie i starajcie się zrozumieć, co znaczy: chcę raczej miłosierdzia niż ofiary. Bo nie przyszedłem, aby powołać sprawiedliwych, ale grzeszników. Pan Jezus powiedział do faryzeuszów, aby starali się zrozumieć to powiedzenie z Pisma Świętego: chcę raczej miłosierdzia niż ofiary. Faryzeusze byli tymi ludźmi, którzy wypełniali skrupulatnie przepisy prawa. I to nie tylko te z Pisma Świętego, ale także tradycje. Zachowywali to bardzo szczerze i bardzo gorliwie. Niestety w tym swoim takim wypełnianiu tego Bożego prawa zdarzało się, że z pogardą patrzyli na ludzi, którzy tego prawa nie wypełniali w takim stopniu jak oni. Oczywiście wypełnianie prawa jest wielką wartością i y, zwłaszcza prawa Bożego gorąco należy przestrzegać. Pan Jezus o tym mówi między innymi w kazaniu na górze. Ale z takiego skrupulatnego i gorliwego wypełniania prawa, gdy człowiek rzeczywiście potrafi je wypełnić, może niestety też zrodzić się brak współczucia dla tych, którzy sobie z tym nie radzą. Pan Jezus mówi, że bardziej potrzebuje od człowieka postawy miłosierdzia niż ofiary. Bardziej, ażeby okazywać miłość i otwartość wobec słabszych i potrzebujących, niż aby ich potępiać z tego powodu, że nie radzą sobie w życiu. Dlatego ta rada Pana Jezusa, idźcie i starajcie się zrozumieć, cały czas jest aktualna. Starajcie się zrozumieć postawę drugiego człowieka, ale zawsze w świetle Bożym, w świetle Bożego miłosierdzia, a przede wszystkim w świetle zbawczej ofiary naszego Pana Jezusa Chrystusa, Jego męki krzyżowej i zmartwychwstania. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.